Jesteśmy w Uniq Fight Club, a razem ze mną Dominik Parol, były mistrz Europy karate kyokushin, nie pomyliłem.
No, dokładnie tak było.
Dominik, wiele, wiele lat temu ten tytuł, ale też spory czas się nie widzieliśmy, bo prawie dziesięć miesięcy. No i na początek cię zapytam, rewanż. Dajesz rewanż Danielowi Strzemińskiemu i powiedz, to była łatwa decyzja, żeby dać mu ten rewanż, czy po prostu nie było walk tutaj na tym podwórku, pojawiła się oferta, więc walczę.
To znaczy nawet nie chodzi o ten rewanż, to generalnie ja podchodzę do tego jak do, do zwykłej kolejnej walki, tak? Przygotowuję się tak samo, nie patrzę na to pod względem tego, że to będzie rewanżowe spotkanie, tylko podchodzę do Daniela z bardzo dużym szacunkiem, bo wiem, że jest bardzo dobrym, utytułowanym zawodnikiem i wiem, że na pewno zrobimy tam dobrą bitkę, więc nie podchodzę, bo, broń Boże, do tego jak do rewanżu, tylko do kolejnej wojny, tak?
Właśnie kolejna wojna, ale pytanie to już zawodowstwo, czy jeszcze pram?
No niby jest walka ustawiona w proamie, ale generalnie zasady są tak naprawdę takie jak w zawodowstwie, bo bijemy się trzy rundy po trzy minuty w dziesiątkach, bez kasków i jeszcze właśnie dogadujemy, czy będziemy się bili w ochraniaczach na nogi, czy nie. Ja jestem skłonny do tego, żeby bić się bez tych ochraniaczy, bo jestem przyzwyczajony po prostu przez tyle lat bicia się w karate. Nie robi mi to tak naprawdę większej różnicy, tak?
Dominik, sporo czasu już, jak wspomniałem, upłynęło w tej naszej Wiśle, kiedy się ostatni raz widzieliśmy. Cały czas jesteś trenerem nie tylko tutaj w Uniku, ale też u Jacka Gacia. Pytanie właśnie, jak wyglądają te treningi małych karateków pod twoim okiem?
To znaczy teraz powiem tak, generalnie z karate moja przygoda się skończyła, swoją grupę w Uniku karate oddałem koleżance Karolinie, ona się zajmuje de facto dziećmi z karate, ja teraz tylko i wyłącznie robię boks i K jeden.
A powiedz, prowadzisz jeszcze swoje grupy, czy już teraz jesteś tylko trenerem indywidualnym?
Nie, prowadzę swoje grupy w Uniku od poniedziałku do piątku o siedemnastej, to są zajęcia Uniq Kids od najmłodszych lat, w poniedziałki, środy, piątki jest to bardziej grupa zaawansowana, pracujemy już bardziej tak pod zawody, wtorki, czwartki to jest bardziej taka zabawa połączona z elementami K jeden boksu, tak? Ale bardziej to jest ogólnorozwojówka, z trenerem Kubą Rosińskim prowadzimy te zajęcie, bo mamy naprawdę bardzo liczne grupy, są to dzieciaki w gru-, w, po pięćdziesiąt osób w grupie.
No to liczna grupa, powiedz, ciężko jest zapanować nad tyloma aż e, dzieciakami, bo to wychodzi dwadzieścia pięć głów na głowę, no.
Bardzo dużo. Na głowę. Jeśli chodzi o to, to mamy na to fajny schemat, pracujemy z tymi dziećmi na tej zasadzie, że oni sami wiedzą, po co tu przychodzą, my ich do niczego nie zmuszamy, oni mają świadomość tego, że te zajęcia trwają tylko i wyłącznie godzinę i że staramy się przez tą godzinę skupić tylko i wyłącznie na tym, żeby zrobić jak najlepszą robotę, tak? I na niczym więcej się nie skupiamy, dzieciaki są zadowolone z tych naszych treningów, więc myślę, że to fajnie działa i razem z Kubą fajnie prowadzimy te zajęcia, bo wrzesień się skończył, a grupa liczna pięćdziesięciu osób nadal została, więc to o czymś świadczy tak naprawdę.
No to świadczy przede wszystkim o tym, że dzieci się nie nudzą, co jest bardzo trudne jednak w byciu e, trenerem. Wróćmy jednak do twoich przygotowań. Ostatni raz jak się widzieliśmy, to jeszcze był trener Molczanow, teraz jest trener Klokow. Trener nie, walczący w niższych kategoriach wagowych, nieco mniejszy od trenera Molczanowa. No i właśnie, dla ciebie jako zawodnika jednak tych niższych kategorii wagowych zmiana na plus czy na minus?
To znaczy trener Andrzej Klokow to jest bardzo doświadczony zawodnik, tak? I ma bardzo super podejście do nas jako zawodników i jest bardzo świadomy tego, co robimy. Generalnie pracuje, pracowaliśmy z nim od podstaw, budowaliśmy postawę, pozycję, wzmacniania, stabilizacji i tak dalej. I wszystko idzie małymi kroczkami, tak jak on sobie tam wszystko gdzieś poroz-, rozplanował. Cały czas regularnie wbijamy się po schodkach do góry i robimy dalej. Na tą chwilę teraz też nie, nie trenuję z trenerem Andrzejem, tylko trenuję pod okiem Kamila Paczuskiego, który mnie przygotowuje de facto do tej walki, a od przygotowania fizycznego i wytrzymałościowego mam trenera Pawła Klejnę, któremu jestem bardzo wdzięczny za tą robotę, którą ze mną robi, bo naprawdę daje chłop czadu.
No właśnie, a propos tego trenera wytrzymałościowo-siłowego. Ostatnio widziałem cię na walce w Lublinie. Nie wiem, czy to była twoja ostatnia walka, czy miałeś jeszcze, miałeś na Worze. Tak, walczyłeś się wtedy z Danielem, ale w Lublinie wtedy na gali właśnie ta kondycja wydawała się być piętą achillesową. Czujesz progres?
No na pewno czuję progres. Generalnie chciałbym powiedzieć, że tam jak walczyliśmy w Lublinie, to też duże znaczenie miało to, jak wyglądały warunki, tak? To było, walka była w klubie prowadzona, gdzie jest dyskoteka, gdzie ludzie pili alkohol, było dużo świateł, było bardzo gorąco, tam nie było oddychać. To nie tylko ja miałem problem z wytrzymałością podczas tamtej gali, tylko chłopacy przyjezdni na to samo mówili, że po pierwszej rundzie po prostu brakowało oddechu i to nawet nie wiem, czy była kwestia ich słabego przygotowania, czy po prostu ta cała otoczka dookoła zabrała ten tlen, tak? No nie wiem, tłumaczył się nie będę, tamtą walkę przegrałem, wyciągnąłem wnioski, pracuję dalej, liczę na rewanż z Maćkiem, bo widzę, że też bardzo do, poszedł do przodu, ostatnio wygrał turniej. Jestem bardzo otwarty na to, żeby znowu się z nim spotkać i zrównać się.
A propos treningów tych wytrzymałościowo-siłowych, powiedz, jak one wyglądają? To są ćwiczenia na ciężarach, z ciężarem własnego ciała, czy też skupiasz się raczej na sile dynamicznej? Jak to trener ci rozpisuje?
Generalnie te treningi są bardzo zróżnicowane. Pracujemy i siłowo, i pracujemy wytrzymałościowo. Na, na to wszystko, wszystko ma trener rozpisane, ciężko mi zdradzać te tajemnice i nie chcę za bardzo o tym mówić, bo jednak on nad tym pracuje dużo czasu, ja po prostu robię robotę, on jest ze mnie zadowolony, jestem zadowolony z niego i na tym niech pozostanie. No.
To powiedz w takim razie, jeżeli chodzi tutaj o sparingi, e, ile rund e, kiedyś mogłeś wytrzymywać, a ile rund teraz wytrzymujesz? Jest taki progres?
To znaczy ciężko powiedzieć, bo zmieniło się trochę moje podejście jako zawodnika. Zacząłem robić dużo więcej rzeczy świadomie, tak? Nie robię tego na łapu capu, tylko bardziej poukładany staram się być w tej walce i powiem szczerze, że im bardziej, mówię, stabilnie staram się pracować spokojniej, tym na więcej czasu mam po prostu siły. Nie muszę się w, w każde uderzenie, tak jak robiłem to do tej pory, wkładać tysiąc procent siły, tylko wszystko trzeba sobie wypracować, tak? Mówię, to jest to właśnie, że zaczęliśmy trochę bardziej świadomie trenować, nie do końca zajeżdżając się, tylko po prostu pracując z głową. No to, to tego nas trener Kamil po prostu uczy i przestrzega przed tym, że lepiej jest po prostu mniej nawet trochę potrenować, więcej odpocząć, niż się przetrenować.
No, Rozumiem, że to trener Kamil Paczuski był impulsem do tego, żeby zmienić sposób trenowania, sposób walki, ale pytanie gdzieś tam zauważasz, że to działa?
Działa i to bardzo dobrze, naprawdę. Czuję się świetnie w tej chwili. Myślę, że za dwa tygodnie pokażę to, tą energię, bo mówię, mam jeszcze dwa tygodnie przygotowań, ale czuję bardzo dużą energię i moc w tym wszystkim, co robię i dzisiaj też pracowałem z Kamilem na tarczach. Poprawialiśmy jakieś małe niuanse, ale on też jest ze mnie zadowolony, więc myślę, że wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku.
Dominik, jeżeli się nie mylę, to Blood Fight Night to organizacja, która organizuje walki w klatce, nie w ringu. No, no właśnie, tutaj z tego co widzę, może nie ma klatki, są siatki. Pytanie, gdzieś tam przygotowujesz się właśnie pod ten element poruszania się w klatce, czy, czy raczej ten ring wystarcza tobie na ten moment?
Tak naprawdę no to jest większy plus tego, że to będzie oktagon, ponieważ ring jest dużo mniejszy, będzie więcej możliwości poruszania się, pracy na nogach. To właśnie nad czym pracujemy teraz z trenerem Kamilem. Będę mógł to zaprezentować, że nie będę stał w miejscu, tylko będę mógł się więcej poruszać. Oktagon jest dużo większy, tak, o, od samego ringu, więc myślę, że to tylko i wyłącznie na plus dla mnie.
No powiedz, jeżeli chodzi o boks, no bo zawodnik karate, to wiemy jak trzyma gardę, że to jest raczej ta garda niska. Ten boks już też jest mocno poprawiony w twoim przypadku, czy jeszcze gdzieś tam zdarza się zapomnieć i uderzać na ten korpus?
Nie, już teraz myślę, że wszystko poszło na tyle do przodu, że i moja garda się poprawiła, i uderzenia, i technika, bo to sami chłopacy widzą, którzy ze mną trenują, mówią, że jest coraz lepiej. Mówię, ja się nie zamykam, cały czas biorę do siebie każdą informację, każdą podpowiedź od każdego zawodnika, czy to od Jacka Siekiery właśnie, czy od Kamila, czy od Radka. Mam się od kogo uczyć tego boksu, bo naprawdę uważam, że stójka w Uniq Fight Club jest jedną z najmocniejszych w Polsce. I
No właśnie, a propos Jacka Gacia, będzie walczył tuż przed tobą, dosłownie tydzień wcześniej. No wy jesteście zaprzyjaźnieni, zresztą w klubie tutaj wszyscy się przyjaźnią, jest dobra atmosfera. Rozumiem, że jedziesz, wspierasz Jacka, ale pytanie, jakiego forma, jakiego oceniasz, bo derby Warszawy się szykują.
osobiście powiem szczerze, że czekajcie na tą walkę, bo jest w tak mega dobrej formie, że tam będzie naprawdę grubo. Tak, takiej, to jest Liga Mistrzów dla mnie w tym momencie w K jeden. To, co Jacek zrobił przez ostatni rok, jaki progres zrobił pod e, okiem trenera Andrzeja, to naprawdę aż miło patrzeć. Tak jak mówię, ostatni trening jego sparingi widziałem, to byłem pod wrażeniem, jak pracował. Naprawdę będzie co oglądać, zrobi tam robotę i myślę, że każdy będzie miło zaskoczony jego postawą i generalnie formą, w jakiej się teraz znajduje, bo jest w bardzo wysokiej formie i niech jego przeciwnik po prostu się boi go, bo on jest naprawdę głodny tej walki, dawno się nie bił, więc na pewno on to pokaże w ringu, tak?
Dominik, generalnie pewnie nie powiesz, bo nie, nie za bardzo pewnie chcesz wybiegać w przyszłość, ale ile walk jeszcze w tym roku planujesz? Bo mieliśmy wakacje, teraz trafiła ci się walka w Wyszkowie.
Co dalej? Gdzieś tam zamierzasz startować Mistrzostwa Warszawy, Oriental Rules, Grandy?
No, tak naprawdę mówię, teraz e, skupiam się na walce z Danielem Strzemińskim, później następny cel to są właśnie Mistrzostwa Warszawy, a zobaczymy, co będzie dalej, tak? Wiadomo, że w K jeden tych walk jest troszkę mniej teraz, bo kilka organizacji podchodziło, ale ja się nie...
A nie słyszałeś, że wracają.
Ale wracają, tak? No nie, nie zagłębiam się w tym, bo zająłem się po prostu trenowaniem. Siedzę tutaj od rana do wieczora i na tym się skupiłem, szczerze mówiąc.
Więc Mistrzostwa Warszawy, to rozumiem ostatni przystanek w tym roku, czy jeszcze będziesz czekał na propozycję, bo siódmego grudnia one to one w Lublinie po raz kolejny.
No to może wtedy będzie okazja do tego, żeby zrewanżować się na Maćku Guzie, tak? Jeżeli będzie taka propozycja, ja na pewno chętnie ją rozważę i podjąłbym rękawice, bo mówię, strasznie gdzieś tam moja, moje ambicje sportowe zostały podrażnione po tej walce, bo wiem, że mogłem dać siebie troszkę więcej, nie dałem, ale no cóż, wyciągam wnioski, idę do przodu, tak, nie zamykam się. Cały czas, mówię, rozwijam się, mówię, to jest jeszcze dosyć krótki czas, kiedy ja dopiero przechodzę tak naprawdę z tego karate do kickboxingu, dopiero teraz zaczynam, mówię, mieć świadomość trenowania i tego wszystkiego, co się dzieje z tymi rękoma w górze. Mówię, bo do tej pory z karate ciężko mi się było przestawić, a teraz już coraz pewniej się czuję w tej formule, tak? Czy to jest boks, czy K jeden.
Słuchaj, no nie da się ukryć, Radek Paczuski ostatnio spektakularne przeniesienie się do M M A. Dwie walki wygrane, Marcin Prachnio chociażby, karateka, pewnie twój kolega nawet z kadry, też nawet kariera w One, kariera w U F C. Ciebie nie korci, żeby jednak tego M M A sp- nawet spróbować, jedną walkę stoczyć?
To znaczy ja jestem otwarty generalnie na propozycje. Miałem też propozycję walki na T F L w tym roku w M M A, ale niestety nie dogadaliśmy się, bo ja teraz troszkę przytyłem, ważyłem ponad osiemdziesiąt kilo. Dostałem propozycję, żeby bić się w kategorii siedemdziesiąt, więc to było w ogóle bez sensu. Ale nie ukrywam, że te zapasy, które teraz są u nas w klubie prowadzone właśnie przez Bartka Fabińskiego czy Radę, Radka Paczuskiego, który prowadzi te zajęcia, jestem, uczestniczę w nich, uczę się, mówię i nie mówię nie. Jestem do tego, żeby właśnie sprawdzić się w M M A, bo tak naprawdę stójkę mamy ogarniętą, teraz trzeba się zająć, by było zapasami, ale to dłuższa droga. Na razie skupiam się na małych celach, czekam na walkę z Danielem, po tej walce będę myślał, co dalej.
I my czekamy więc na walkę, która będzie elektryzować na pewno całą Warszawę, bo to jest zestawienie zdecydowanie na szczycie warszawskiego K jeden. Dziękuję Ci bardzo, Dominik Parol. Pamiętajcie, były mistrz Europy w karate, zawodnik kickboxingu, a być może w przyszłości też M M A. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.